Przed moim domkiem jest taki jeleń, który się na mnie patrzy, ale ja zainstaluję kamerę na rogu mojego domku i zobaczcie, teraz będę mógł cały czas go podglądać. On w tym momencie idzie gdzieś za drzewko i słyszę jakieś dźwięki i a, tutaj wyszedł stąd taki straszny jeleń! I on podchodzi do mojego sklepiku Luczek Shop i chwileczkę, co nim robi? A, on go chyba w tym momencie mi kradnie i zabiera go do strasznego lasu. Szybko muszę wejść za nim i go dogonić, ale nie.
Siemka, Luczek, ja idę do lasu na biwak, jakby co mnie tam znajdziesz!
Nie, poczekaj, przecież tutaj pisze, że uwaga, jeleń i ja go widziałem tutaj przez te kamery.
Przecież on nie istnieje i nic mi nie zrobi, chodźmy lepiej!
Nie, poczekaj, ja tutaj dam kolejną kamerę tutaj na wejściu do lasu, tylko muszę sprawdzić, o, czy ona tutaj wszystko rejestruje, tak, widziałem nas. I zobacz, co tutaj pisze za mną, że jeleń żyje w nocy, jest taki straszny.
No i dobrze, my w takim razie mamy dzień, więc nic nam nie zrobi.
Nie no, poczekaj, ale on obserwuje swoją ofiarę cały czas, więc on może być nawet tutaj gdzieś w tym lesie.
Jesteś tego pewien? Mi się wydaje, że ci się zdawało z tym jeleniem.
Nie no, patrz, on podchodzi do niej, gdy ona śpi, no zobacz, i tutaj jest jakieś ognisko, jest biwak, tak samo jak ty chcesz zrobić.
Uspokój się, na razie jest dzień, nikogo tutaj nie ma.
<laughs> Nie no dobra, a on tak naprawdę mieszka w norze jakiejś ciemnej i tam ucieka. O, to naprawdę jest przewalone. A tutaj chwileczkę, o, widzę jakiś teren na biwak, ale poczekaj, przecież tutaj są jakieś zgaszone rzeczy i ślady tego jelenia.
No tak, no bo ktoś już tutaj biwakował, ale dzisiaj my tutaj będziemy właśnie sobie siedzieć. Dawaj, trzeba zmienić to ognisko na palące.
Nie, to jest chyba niebezpieczne, Pimpek. Ja dla bezpieczeństwa, widzowie, dam tutaj kamerę koło Pimpka tak, żebym mógł go obserwować. I teraz nas będę widział, jakby coś się stało, tylko e, chwileczkę. Ja tam w oddali widzę chyba jakiś mój sklepik. Dawaj za mną, Pimpek, teraz ci to udowodnię. On mi go ukradł tutaj do środka.
Faktycznie, on jest tak przewrócony, ale na pewno tego nie zrobił ten jeleń. Mi się wydaje, że to był ten słodki kotek.
O.
Tak, to twoja sprawka, a masz, dostajesz.
Nie! Nie, ten biedny kotek, on nic nie zrobił, to był ten jeleń.
Ty przesadzasz na punkcie tego jelenia, ja idę do mojego biwaka.
Ej, naprawdę, Pimpek nie chce mnie słuchać, ale spokojnie, ja mam tutaj kamery i będę wszystko obserwować. On sobie w tym momencie chyba robi swój biwaczek, więc ja go będę mieć cały czas na jego oku, a ja pójdę tymi śladami jelenia. Tylko tutaj koło sklepu dam jeszcze jedną kamerę dla samego bezpieczeństwa, żeby wszystko tutaj widzieć i pójdę prosto za tymi śladami jelenia, bo na pewno mnie doprowadzą do jego chatki. Tylko chwilę, ja tutaj widzę jakiś domek, który jest bardzo oświetlony i ma nawet jakieś działające lampy i pełno pułapek wokół domku, tylko chwilę, o, o i uwaga na jelenia, taki jest tutaj napis, czyli muszę w tym momencie gdzieś się skryć, może do tego domku, halo, mogę tutaj wejść?
Zaraz, czy ty nie jesteś jeleniem? Pokaż się!
Nie no, ja jestem pieskiem niebieskim Luczkiem!
No chodź szybko, ale zamykaj drzwi, no już, ten jeleń może przyjść w każdej chwili!
Ej, faktycznie, a ty jesteś wieśniakiem i to takim uzbrojonym, tylko chwilę, dlaczego tutaj jest tyle tych pochodni?
Bo ten jeleń tego nienawidzi, a ja też go bardzo nie lubię i mam przygotowaną na niego broń!
O! Ej, faktycznie, ty chcesz go nawet pokonać, bardzo dobrze, w takim razie tylko pomóż mi, gdzie on jest, bo ja też go chcę rozwalić.
Zobacz, tutaj mam mapę Świata i widzę, gdzie on jest. O, teraz znajduje się przy czerwonym domku.
Co chwilę, jak to? Przy czerwonej chatce, przecież to jest domek Pimpka, ale spokojnie, ja mam takie kamery i dzięki nim będę mógł sprawdzić, czy on naprawdę tutaj się znajduje. On powinien gdzieś tutaj być za jego domkiem, tylko chwilę, ja go tutaj nie widzę, ale spokojnie, mam jeszcze drugą kamerę i dzięki niej, jeżeli się obrócę, to będę mógł, a, go zobaczyć! I on teraz na pewno coś zrobi. Zmienię kamerę na tą, żeby widzieć Pimpka domek i tak, widzę tego jelenia. On teraz podchodzi do Pimpka domu i rozwala biedne świnki, no nie, tylko chwileczkę, on teraz też rozwala Pimpka domek, a Pimpka tutaj nie ma na całe szczęście, tylko chwilę, on nie będzie miał gdzie mieszkać, tylko sekunda, on teraz podchodzi troszeczkę bliżej do kamery, chyba tak mi się wydaje, i chwilę, o, on jest bardzo blisko, widzowie, i zaczyna, a, rozwalił, teraz już jedną utraciłem, tylko chwileczkę, co jest z moim kolegą Pimpkiem, muszę sprawdzić trzecią kamerę i o, on akurat, o, dał sobie ogniska, więc bardzo dobrze i nawet chyba za chwileczkę kładzie się spać i dobrze, że dał sobie więcej tych pochodni, teraz ten głupi jeleń tutaj na pewno nie wejdzie, ale i tak trzeba go pokonać. Czy ty, wieśniaku, wiesz może, gdzie on mieszka w tym lesie?
Tak, widzisz tego X-a tutaj na dole? Tutaj jest jego mieszkanie, tylko jest bardzo niebezpieczne.
Ej, tak, a ja mam tutaj domek z tego, co mi się wydaje, wieśniaka i musimy przejść tędy koło jakichś dziwnych drzewek, które mają tak brak koloru. Dobra, to w takim razie ja idę.
Nie, poczekaj, musisz się dowiedzieć, co zrobić, jeżeli spotkasz tego jelenia. Zobacz, on nienawidzi światła i tutaj masz latarkę.
O. Ej, faktycznie, czyli czekaj, po to ci było tyle latarek przed twoim domem, a tutaj jeszcze pisze, że i ten jeleń boi się tych pułapek jeszcze.
To jest bardzo dobre, żeby go właśnie <laughs> zaskoczyć tymi pułapkami, weź tego jak najwięcej.
O. Aha. Tak, to na pewno musi się udać i tutaj pisze, że jeleń kocha jeść świnie.
O tak, weź sobie, to może być dobra przynęta, no nie wiem, zrób cokolwiek, macie pokonać tego jelenia, rozumiemy się?
O. Tak, ja teraz pójdę do jego do domku, bo chcę zobaczyć, gdzie ten jeleń mieszka. Ale jeszcze i tak tutaj przed twoim domkiem, wieśniaku, zainstaluję kamerę, żeby wszystko móc tutaj widzieć. Jeżeli ten jeleń przyszedłby do ciebie, tak, i będę mieć cały widok na ciebie, a ja idę dalej za tymi śladami i uważaj na siebie. I jeżeli ja tutaj będę szedł tędy, to powinienem dojść do domku i tak, ja tutaj widzę jakieś szare drzewa, które to są chyba z domku tego strasznego jelenia. On chyba tutaj gdzieś mieszka, o, tutaj widzę jakąś jaskinię, ale chwilę. Tutaj jest coś takiego strasznego, gdzie pewnie ten jeleń mieszka i tam jest bardzo ciemno. O, i teraz znowu pojawiło się uwaga na jelenia i on tutaj może przecież być, widzowie. Nie, ja muszę zapalić latarkę, tak, żeby go odstraszyć w razie czego. Aha, tak, ty głupi jeleniu. I zobaczcie, tu jest chyba jego łóżko, ale nikogo tutaj nie ma, więc wejdę sobie do środka i tutaj, o, widzę jakieś więzienie, ale też jest tutaj pusto. I tego jelenia w ogóle tutaj nie ma, ale widzę tutaj jakieś obrazki na ścianach. Tutaj jest czerwona postać, czyli chyba Pimpek, tak mi się wydaje. I tutaj pisze, e, znaczy jest narysowany ten jeleń, który go trzyma za nogę, a potem go zjada, a normalnie w ogniu, tylko chwilę, przecież to on nie lubi ognia, ale chwilę, nie, gdzie jest mój kolega Pimpek? Ja muszę szybko wejść na kamery i sprawdzić, co u niego. I chwileczkę, ja go widzę i przy nim jest ten jelonek, no nie, on jeszcze nie wie, że on jest zły.
O, Jelonku, co ty tutaj robisz? Chyba jesteś głodny, może dam ci takie nasionka.
Nie, dlaczego on go karmi? Przecież on zaraz może się zamienić, widzowie, ja chyba nic nie zrobię, ale chwileczkę, ty, Pimpek normalnie wszedł z nim do ognia, on chyba się zdenerwuje.
Czekaj, czemu ty, Jelonku, cały czas za mną chodzisz? Przecież dałem ci jedzonko, to jest trochę dziwne.
On za nim chodzi, bo on może się zdenerwować i chwilę, on teraz zamienił się w strasznego jelenia i zabiera Pimpka, no nie!
Zostaw mnie, jeleniu, nie rób mi nic! A, to jest straszne!
Czekajcie, on jeszcze niszczy całe te światło, żeby tutaj nic go nie raziło, bo on bardzo się tego boi i zaraz Pimpka tutaj nie będzie.
Proszę, tylko nie to, gdzie ty mnie zabierasz, tylko nie do tego strasznego lasu!
Nie, czekajcie, on chyba idzie w moje miejsce. Czekajcie, zmienię kamerę, żeby widzieć. A tak, tak, tutaj Pimpek idzie i teraz będzie koło tego domku wieśniaka, tak mi się wydaje. Zobaczcie, on tymi śladami tutaj będzie szedł i nawet chyba omija te pułapki, żeby nie wszedł. Tylko chwilę, ja muszę szybko stąd wyjść i zapalić latarkę i dam tutaj bardzo dużo pochodni, tak, tutaj widzowie. I szybko zainstaluję jeszcze jedną kamerę tutaj na górze, żeby mieć cały wgląd i szybko stąd wyjdę i ucieknę, bo ten jeleń za chwilę może tędy wejść, tak, ja już go widzę, czyli teraz muszę wyłączyć latarkę i on teraz wchodzi z Pimpkiem do środka jego bazy. Nawet nie wiedziałem, jak ona wygląda i na właśnie, nawet tutaj mam kamery i ten jeleń chyba zaraz się zdenerwuje.
Proszę, tylko nie to, o, gdzie ja jestem? O, o, ty chcesz mnie dać do jakiegoś więzienia?
No nie, dobra, ja wiem już, gdzie Pimpek jest i za chwilę go stąd wyciągnę, bo ten jeleń naprawdę jest bardzo zły. I czekajcie, on w tym momencie niszczy wszystkie pochodnie, żeby było tutaj jak najciemniej.
No nie, i ten jeleń teraz poszedł spać, a ja za chwileczkę będę przez niego zjedzony.
No nie, muszę wyjść stąd i uratować Pimpka, bo on jest uwięziony, tylko muszę być bardzo cicho, żeby ten jeleń teraz mnie nie usłyszał.
<laughs> Nie, to mój koniec. Luczek, co ty tutaj robisz?
Tak, szybko wyłaź stąd, musimy pokonać tego głupiego jelenia, bo on zaraz w nocy wstanie nam znowu, ale spokojnie, z tymi kamerami na pewno sobie poradzimy. Tutaj dam sobie jeszcze kolejną i zobacz, w tym miejscu dajmy dużo pochodni, bo on boi się ognia.
Tak, to jest bardzo dobre, a może nawet podpalimy cały ten teren z zapalniczką, żeby serio to było mnóstwo światła.
A tak, dobra, to zróbmy to i nawet tutaj postawiłbym kolejną kamerę, żeby to wszystko widzieć i wróciłbym szybko do naszych domków, bo nie wiem, czy widziałeś, ale on rozwalił jeszcze twój cały domek, zobacz, jak on teraz brzydko wygląda.
Co to on to zrobił? No nie, a ja ci nie wierzyłem, że ten jeleń istnieje.
No tak, i rozwalił nawet wszystkie kamery. I coś mi się wydaje, że my musimy dzisiaj go pokonać, bo on do nas przyjdzie, więc Pimpek, zobacz, dostałem jeszcze takie pułapki na jelenie od takiego villagera.
One mogą być dobre, a co myślisz o takim ognisku? On chyba też się go boi.
Tak, właśnie, przecież on nie lubi w ogóle światła, więc Pimpek, z tego lasu, jak on będzie tutaj przychodził, to zróbmy taką wielką barykadę z takich właśnie ognisk, wtedy on na pewno tutaj do nas nie przyjdzie.
Tak, dookoła tego lasu, patrz ile ja tego postawiłem, tutaj nawet z boku.
Ha, ha, ha. O! Ała. Tak, teraz to cały las się teraz dymi i bardzo dobrze, ten jeleń na pewno będzie się bał, tylko wiesz co, jeżeli on tutaj przejdzie, to będzie przewalone, ale spokojnie, patrz, zniszczymy tutaj wszystkie te takie pułapki i ja mam pomysł, że musimy go zwabić taką świnką, bo on uwielbia świnki, zobacz, twoje zjadł i już nie ma nic, więc ja bym tą świnkę dał na przykład w miejsce koło tego wielkiego drzewa, on wtedy tutaj przyjdzie, ale my wokół damy tutaj bardzo dużo pułapek, wtedy on tutaj nie wejdzie.
Tak, albo może go zablokują i wtedy łatwiej nam go będzie pokonać?
Tak, tylko Pimpek nie klikaj jej, bo jeżeli my na przykład w nią wejdziemy, to będzie źle. I zobacz, na przykład dam taką świnkę i a, ona się idealnie w tym właśnie zaklinowała.
I patrz, ta pułapka idealnie ją teraz rozwaliła. To znaczy, że na tego jelenia też to będzie działać.
No właśnie musi, dobra, dajmy tego tutaj i naprawdę za chwileczkę już może być noc, więc będzie przewalone. O, o, znowu jest ten napis, uwaga na jelenia i schowaj się lepiej w moim domku, a ja w tym momencie sprawdzę w takim razie kamerę. I tutaj mamy pierwszą, która jest rozwalona, druga to jest koło naszego domku, więc widzę nas. A teraz wejdę jeszcze do domu tego jelenia i chwilę Pimpek, on chyba wstał i zauważył tą kamerę.
I teraz ją rozwali!
O, ja!
Nie, to nie działa!
Czekaj chwileczkę, ja w takim razie muszę kliknąć w kolejną, bo nie mam już do tej dostępu, czyli chwileczkę, mamy chyba siódemkę, która jest właśnie przy jego domku i tak on właśnie boi się tych świateł tutaj.
I chwila, on się chyba ich boi, bo o, nie podoba mu się to, zasłania się!
O. Ej, tak, czekaj chwilę, ja wejdę szybko na kamerę ósmą i ja widzę tego jelenia, on teraz krzyczy.
Tylko że on tego bardzo nie lubi, ale przeszedł przez to i teraz idzie dalej.
Tak, i czekaj, ominął naszą kamerę, więc jej nie zauważył w środku nocy. I chwilę, mamy jeszcze kamerę przecież przy moim sklepie Luczek Shop, to wiem. I tutaj, o, jeszcze mamy przy domku wieśniaka, on tędy pewnie będzie szedł, co nie?
Myślisz, że będzie chciał go zniszczyć?
O.
Ej, ja go tam chyba widzę, ale to jest dużo świateł, no nie wiem, nie spodoba mu się to.
Też mi się tak wydaje, ale chwilę, ty, on zaczyna jakoś dziwnie się zachowywać i teraz zaczyna, a, tutaj chodzić i chwilę chyba niszczy wszystko!
Tak, rozwala te wszystkie światła, bo on tego nie lubi i teraz zaczyna rozwalać domek wieśniaka!
O. Tak, ale tam jest więcej świateł i czekaj, on teraz zauważył te pochodnie, które tutaj jest, tak, i on, zobaczcie, on teraz ucieka!
Tak jak najdalej. Chwila, czy on się teraz nie kieruje do twojego rozwalonego sklepu?
O nie. No tak, on teraz tędy przechodzi, czyli to, co zobaczył i dalej widzę tutaj bardzo dużo ognia i czekaj, ty, on teraz przeszedł sobie dalej, dalej.
Tak, tylko właśnie, o, o, zbliża się do nas!
O... Tak, on chyba jest już tutaj bardzo blisko.
Widzę go, tak, on tutaj przechodzi, jeju, on za chwileczkę nas się tutaj przedostanie, nie, te ognie nie zadziałają!
O. No chwileczkę, on teraz pół rozwala je wszystkie, no nie, czyli została tylko teraz nasza pułapka, która może go zwabić, bo zobacz, o, on teraz zauważył jakąś świnkę i chyba się bardzo zadowolił i błagam, żeby tam wdepł, co nie?
Czekaj, on chyba naprawdę to lubi i tak, zjada świnka i nie może się ruszyć?
Tak, bo on teraz jest uwięziony i zobacz, nawet mogę odpalać latarkę i on teraz nie może się ruszać.
Bardzo dobrze, a ja jeszcze postawię tu ognisko i co teraz, jeleniu, nie jesteś taki silny!
<laughs> Tak, i stał się dzień, a ja nawet dam, o, takie pochodnie, bo ty chyba tego nie lubisz, a masz ty głupi jeleniu, musimy go pokonać!
I jeszcze lawa do tego, tak, spal się, udało nam się!
Tak! O,